No, jedziesz, Zajkowski. Dzisiaj będę mówił o dolegliwości. Jest to choroba, przy której się pości. Każdy już ją przeszedł, kiedy był malutki. Gdy popił śliwki śmietanką z lodówki. Wtedy w brzuchu coś się wymieszało i później całą noc dupsko rozrywało. Wtedy higienistka nagle się zjawiła i do rąk mi paczkę węgielka wręczyła. Węgielek, węgielek, kochany węgielek, na zatwardzenie wystarczy niewiele. Gdy musisz zatkać sobie palcem pupę, zapodaj węgielek na twardziejszą kupę.
A ja jestem Czesław i w końcu coś powiem. Problem rozwolnienia chodził mi po głowie. Ja też kiedyś problem ze stolcem miewałem, ale palca raczej zbytnio nie wsadzałem. Wściekliniak mi mówi, żebym pił se zioła, lecz się wyżygałem tuż obok kościoła. Wyleciał proboszczu, strasznie się męczyłem, wręczył mi węgielek, po którym ożyłem. Więc pamiętaj, bracie, gdy będziesz miał sraczkę, biegnij do apteki i kup węgla paczkę.